Trzydziesta druga kolejka drugiej Ligi Grupy Wschodniej. Freskovita Wysokie Mazowieckie podejmowała Sokoła Aleksandrów Łódzki. Mecz, który mógł zdecydować, że mleczni liczyliby się jeszcze w walce o miejsce premiowane barażem do pierwszej ligi, od początku nie układał się po myśli gospodarzy. Brak zorganizowanej obrony, a bardziej niezdecydowanie bramkarza Freskovity Grzegorza Sandomierskiego zemścił się już w trzydziestej minucie meczu. Autorem gola Stefan Potocki. Próby rewanżu ze strony gospodarzy nieudolne. W drugiej połowie na boisko wchodzą Kobeszko i Żaglewski i gra nieco się ożywia. Bez efektu. Za to Sokół punktuje Freskowitę raz jeszcze. Zdeterminowanie i waleczność zakończone strzelaniem drugiej bramki pokazał Tomasz Kurstak. Przegrana eliminuje zespół Freskovity Wysokie Mazowieckie z szans walki o grę w pierwszej lidze.
Staraliśmy się jeszcze o, o te przynajmniej trzecie miejsce powalczyć. No trudno, nie wyszło. No, czasami tak w piłce jest. Ostatnio żeśmy mieli bardzo dobrą pasę, żeśmy dużo meczy mieli bez porażki. Ta gra nam się układała. Czasami niestety przychodzi taki mecz, że, no, że, że trzeba ponieść tą porażkę i, i dzisiaj niestety to nastąpiło na nasze nieszczęście.
No, nie można nawet meczu zremisować, jeżeli się popełnia tak karygodne błędy, dwie bramki kuriozalne.
Następny mecz Freskovita Wysokie Mazowieckie gra za tydzień na wyjeździe. Jej przeciwnikiem będzie Sandecja Nowy Sącz.